Cześć, z tej strony Matuigi, a tu już trzeci odcinek Superhot. I jeżeli pamiętacie, a jeżeli nie, to można sobie zobaczyć na poprzednim filmie, ale ostatnio odezwało się do nas coś i zabroniło uruchamiać Superhot Exe. Ale że gracz to natura przekorna, więc czemu nie klik. Patrz pod nogi. Mam katanę, widzę po celowniku. To jakieś muzeum. Troszkę przypomina mi się scena z Matrix. Reaktywacja. Głowa do góry. Bardzo spodobały mi się te właśnie te hinty rzucane przez grę, ale w taki nienachalny sposób. A można przycinać też kulę w locie, co jest moim zdaniem świetne. Ale przy karabinach łatwo się zagubić. Zanim przymierzył. Czyli kula w nogi. Chybiłem? Z takiej odległości? A ten już zdążył przymierzyć. Opcją jest jeszcze schowanie się za tym posągiem. Za długo myślałem, czy przeciąć kulę, czy nie. A weź po prostu złap katanę twarzą. Tak do mnie trafi dobrze. O, ta już mogłaby. Pocisk tuż nad czołem. Katana? Gdzie uciekasz? To może być ciekawe. Ale ja to uproszczę.
Super hot. Super hot.
No i teraz w normalnym tempie to wygląda jak scena z prawdziwego kina akcji.
Super hot.
Aż mi się ogląda.
Super hot. Super hot.
Telefon. Widzę jakieś dwa cienie.
Wow. Przerywałem posiedzenie. A, to jest biuro. To mnie trafi, czy nie trafi? Minimalnie. Ktoś już tam siedzi. O tam. Jeszcze nie koniec. Za plecami. Nie tylko za plecami. Brak amunicji. Jeszcze nie koniec? Ich jest dużo, dużo więcej. Dużo, dużo więcej. Czy ja zdążę? Nie trać głowy. Co? Już myślałem, że zeskoczy na mnie ktoś z kataną.
Super hot. Super hot. Super hot. Super hot. Super.
To by pasowało do takiego na przykład Hitmana.
Super hot. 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 Super.
Strasznie przyjemnie się ogląda tą żonglerkę bronią. Jest coś kompletnie innego. Nie dotrzymałeś słowa. Spójrz na siebie. A to jest ten korytarz, którym poruszałem się ostatnio, gdy byłem w tej klatce. Wow, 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 wow.
To niby jestem ja. Nauczysz się. Na własnych błędach. Sprawdź, czy zaboli. Nie no, jakoś nie masz wyjścia. Jak to? Bądź posłuszny. A wyjścia nie mam, bo... A, bo magicznie zniknęło. Myślałem, że dlatego, że skrypt nie ruszy. O, nie wiem, w nogę. Ała! Zabolało. Jak tam twoja głowa? Przecież uderzyłem w nogę, a nie w głowę. <laughs> Boli. I powinna. Myślisz, że system to zabawka. To nie zabawka. To narzędzie. Nie panuję nad sobą. Nawet sam nie przy tych słów. O nie, to złamanie czwartej ściany, przecież ja to piszę. Nie wiem, co robić. Wiesz. Odejdź. Masz wstrząs mózgu. Potrzebujesz lekarza. Nic się tu nie wydarzyło. To koniec twojej przygody. Koniec czatu. To może jeszcze raz. Rozmawialiśmy o tym. No, ale jeszcze raz? Zabawne. Tuż gra nawet zabrała mi dostępu. No to chyba oznacza mniej więcej tyle, że ten odcinek krótki, bo krótki, ale już musi się skończyć. Może następnym razem Superhot znowu będzie dostępny i będę w stanie jeszcze raz wejść. Ale jak na razie widać, że moje próby są daremne. Także, tak czy inaczej, bawiłem się jak dobrze, bawię się bardzo dobrze w tej serii. Mam nadzieję, że <laughs> wy chociaż w pewnym stopniu też. I dzięki za obejrzenie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku.